People knew her by her will to make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she got knocked down and never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter, waking up an amnesiac.
Zmęczona. Już jestem tak zmęczona, że nagrywałam przed chwilą do góry nogami. W sensie widzieliście blat i podłogę, a nie mnie. Odwrotną kamerką nagrywałam niż <laughs> trzeba było. No, ale jak widzieliście, nie witałam się jeszcze z wami w ogóle w tym vlogu. Dzień dobry, kochani. No, można by było pomyśleć po początkowych klipach, że mamy przepiękną majówkę i to prawda, jest przepięknie i jest fantastycznie i cudownie. Dzisiejszy dzień był po prostu przewspaniały. Rano poszłam z Jasiem i z Klarą na taki dłuższy spacer po polach i było naprawdę wspaniale. Później wyszliśmy jeszcze wszyscy razem, ale byłam o 16 w pracy do 22:30 i było tyle ludzi. Jestem taka padnięta, <laughs> nie mam sił. Nogi mnie bolą. Nogi bolą, stopy spuchły, gorąco było w pracy. Musiałam wziąć później tabletki na głowę, bo mnie zaczęła głowa boleć od tego wszystkiego. No. Ale tak to jest. Dzień pracy dzisiaj, więc pracowałam. Święto pracy. No. A jutro znowu. Tym razem na rano, ale moje rano to na szczęście 12, więc git. No ale będę musiała jeszcze ogarnąć się z dziećmi i tak dalej, bo idą do moich rodziców, bo szkoła i przedszkola zamknięte, więc moi rodzice z nimi zostaną, a ja pójdę do pracy. Już chyba nie widać. Czy widać? Cieszę się, że nie malowałam dzisiaj rzęs do pracy, bo się poryczałam. <laughs> No. Praca z klientem właśnie taka jest. Najczęściej klienci są super, wspaniali. I lubię taką pracę i lubię się spotykać z ludźmi. A czasem to przez nich płaczę. Ale teraz 2 dni wolnego.
I remember her in songs, decades old, but it doesn't matter. Stumble across some memories, try to recall before they all shatter. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she got knocked down and never showed. Dear Lily, where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter, waking up.
Cześć kochani, słyszycie to? Nie wiem, czy słyszycie, <laughs> ale leje deszcz. Leje, pada bardzo mocno. Akurat jak zaplanowaliśmy sobie, że dzisiaj mamy wolne razem, bo pracowałam teraz 6 dni pod rząd i no było ciężko też dlatego, że na przykład miałam, wiecie, drugą zmianę i zaraz potem na rano. A jak miałam na rano, to później reszta dnia byłam sama z dziećmi i to był taki bardzo, bardzo wow, jak błysło. To był bardzo intensywny czas. Jestem bardzo zmęczona dzisiaj, po prostu tak mnie dopadło to zmęczenie, czułam je całą sobą, ale teraz jak jest ta burza, to myślę, że to może być też ta burza, bo ja tak reaguję też na pogodę, więc możliwe, że to od tego też, że to się przyczyniło, ale zmęczona byłam na pewno. Wszystkie mięśnie po prostu mnie bolały. Jest mi trochę lepiej. Zjadłam ciasto, wypiłam kawkę, <laughs> jest lepiej. No, my dzisiaj robimy grilla mimo wszystko, dlatego że nie dorobiliśmy się jeszcze grilla ogrodowego i mieliśmy zamiar robić tego grilla na naszym grillu takim domowym, elektrycznym po prostu, więc ten deszcz nie przeszkadza. No, szkoda, że nie możemy sobie posiedzieć na ogródku, no ale wiecie, jeszcze na pewno będzie okazja. No ja naprawdę, naprawdę bardzo potrzebowałam takiego odpoczynku. Strasznie, strasznie potrzebowałam. No. I mimo wszystko jest super. Czuć już taki, wiecie, zapach tego deszczu takiego wiosennego i ta burza i już zaczynam czuć wakacje. <laughs> Przez to, no, to jest fajnie, bo błyska co chwilę, jak widać. No. Chciałam się do Was odezwać, bo się mało odzywałam. Wczoraj w ogóle miałam taki strasznie ciężki dzień w tej pracy, już po prostu tak jak uwielbiam pracę z ludźmi, tak wczoraj po prostu na mnie dojechała ta praca z ludźmi, bo byli bardzo niewyrozumiali, a mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo pracy, jak na taką ilość osób. Było mega ciężko.
A plus jeszcze zmęczenie tym wszystkim, całym tygodniem i tak mnie dopadło. No, ale powoli do przodu, dajemy radę. Dzisiaj reset, jutro na szczęście jestem w domu też, cały dzień z dziećmi. No, ale leje. Uwielbiam ten dźwięk. Ale leje bardzo mocno. Wow.
Easy, yeah.
Cześć.
Pokaż, jakie fajne masz rękawiczki specjalne.
Patrz, jakie mam specjalne rękawiczki, patrzcie.
No nie tak blisko. No, kupiliśmy w Pepco, nie?
No, ja zauważyłam. I mam bidon pokazać.
No.
Woda jest nalana, taki fajny,
Nametki nie odczepiłaś.
i z ościami.
Karcia zasadziła swoją roślinkę, no.
O nie przychyla się, tylko korzenie nie urosły, mi się przychyliła.
Dear Lily, where did you go? Where's your heart at? Why did you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore.
I know you haven't noticed.
No a więc mamy dzisiaj już wtorek. Ja właśnie zaraz zbieram się do pracy. Chciałam się z Wami przywitać, wczoraj też byłam w pracy. Chciałam się z Wami właśnie przywitać, porozmawiać, bo w sumie nie było nas chwilę. Może nawet nie wszyscy to zauważyli, że nas nie było, ale chwilę mnie nie było. I nic się nie odzywałam, nic nie mówiłam, co i jak, dlaczego tak. Ale właśnie pomyślałam, że teraz Wam powiem, że po prostu jest taki moment w tym <laughs> momencie teraz w naszym życiu, w mojej głowie bardziej, że dzieje się dużo w środku właśnie w tej głowie. Przez co trochę zamykam się tak na rozmowy do zewnątrz. Wewnątrz siebie rozmawiam, ale z zewnątrz tak średnio. Nawet zauważyłam to nie tylko na podstawie tutaj YouTube'a, ale ogólnie z ludźmi. Po prostu muszę sobie jakby sama dużo rzeczy najpierw <laughs> ułożyć w głowie, zanim pójdę z tym do ludzi. <laughs> No, więc po prostu dzieje się dużo, ale w mojej głowie na razie będzie się to dziać kiedyś tam na żywo, to albo sobie to po prostu ułożę w głowie i wtedy się otworzę może na to, ale teraz jestem totalnie zamknięta. Tak właśnie na przemyślenia jeszcze, żeby sobie wszystko sama w głowie ułożyć. Jest wszystko w porządku, żeby nie było <laughs> jakiejś ten, wszystko jest okej. Po prostu, wiecie, czasem w życiu jest tak, że chodzą za nami jakieś zmiany, albo czy to takie zmiany, nie wiem, że chcemy podjąć jakieś kroki, albo po prostu zmiany mentalnie w środku naszym i musimy się z niektórymi rzeczami jakby najpierw sami ułożyć, zanim <laughs> wyjdziemy z tym do ludzi, albo po prostu przegryźć tą sytuację, która aktualnie jest. No, ale ja tak jak mówię, wszystko jest w porządku, nic się złego nie dzieje. To są bardziej zmiany ku lepszemu niż jakby to miało być coś złego, ale po prostu, wiecie, potrzebuję tak chwili czasu, takiej trochę ciszy, ale otwieram się tutaj, <laughs> żeby więcej rozmawiać. Ta chwila ciszy już troszeczkę tam była wcześniej właśnie, czy to w poprzednich vlogach też mało mówiłam do Was, a chciałabym zdecydowanie więcej, bo brakuje mi tego, ale po prostu ciężko mi jest, wiecie, rozmawiać o pewnych rzeczach innych, kiedy w mojej głowie jest jedna rzecz, <laughs> którą cały czas kotłuję, a nie chcę właśnie jej poruszać, więc widzicie, takie tam rzeczy, ale obiecuję, że już będę się do Was więcej odzywała i przepraszam za tą ciszę, która była. Już jestem. No, a teraz lecimy do pracy, bo się spóźnię, a nie wolno się spóźniać. A jeszcze tak na szybko ciasto upiekłam. Myślałam, że nie skończy się robić, zanim będę wychodziła, ale jednak się skończyło. Więc fajnie mogę wziąć Dominikowi.
That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall.
Mam ciasto w śwince Pepie dla <laughs> męża. Spakowałam mu, bo dzisiaj cały dzień w pracy, więc nie zjadłby takiego świeżutkiego, cieplutkiego. No, wiozę mu i w ogóle mam nowe auto, widzicie to? Ale tylko tymczasowe, bo nasze musiało pójść do naprawy po małym, no nie stłuczce, po prostu przerysowaniu nas. Dzień dobry kochani, ja właściwie już chciałam się z Wami pożegnać w tym vlogu, więc prawie do widzenia. Chciałam się pożegnać, żeby nie zostawiać tak właśnie niezakończonego tego vloga. Już Wam tłumaczyłam, dlaczego tak się mało odzywam, ale obiecuję, że od przyszłych vlogów już będzie tego więcej. Już nagrywam przyszłe vlogi, więc wiem, że będę się do Was więcej tak odzywała, nie tylko będziecie mieć przebitki. Ale chciałam Wam właśnie pokazać, jak wyglądała ta nasza majówka i w ogóle jak to życie u nas wygląda. No, ale tak, mam nadzieję, że Wam się podobał ten vlog mimo wszystko, że super spędziliście ten początek maja i no, że będziemy się widzieć w kolejnych vlogach. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa.
And time goes slow. I fall in.